Siemano, tu Szakal z tej strony i dzisiaj odcinek specjalny, że tak to powiem. Pokażę Wam jeden z dwóch sposobów, czyli pierwszy z dwóch sposobów, jak dobrać się do skrzynki, do złotej skrzynki w Sanktuarium i jak z niej wylutować fajne rzeczy. Ja w chwili obecnej nazbierałem 28 złotych kluczy i pokażę Wam, jak zduplikować plik profile bin bezpiecznie, zarchiwizować go i potem sobie wyfarmować, co tam się da z Golden Key'a, z Golden Chesta, Golden Key'ami, tak? Jeśli coś fajnego będzie, to sobie zostawisz, tak jak ja sobie zostawiłem, zobaczysz sobie tutaj jedno SMG, Eridium Tech <laughs> i jednego shotguna, którego mi, no można powiedzieć, brakowało, bo ma corrosive damage. Bardzo fajny, też pokazuje, jak można popływać. <laughs> To później w materiale. <coughs> A co jeszcze bym chciał Ci dopowiedzieć? No najważniejsza, znaczy może nie najważniejsza, ale istotna, dość istotna sprawa to zasilenie swojego budżetu, bo wszystko, co wyciągniesz, co będzie cienkie, no to ileś tam kosztuje. Możesz sprzedać w jakimś sklepiku vending machines Markusa i odzyskać trochę kasy, jakbyś miał mało. Tą operację możesz powtarzać do bólu, w zależności od tego oczywiście, ile masz Golden Key'ów, tak? No, to jest nawiązanie do, w ogóle cały ten materiał to jest nawiązanie do Easter Egga Władcy Pierścieni, gdzie można powiedzieć to jest drugie miejsce w grze, poza złotą skrzynią w Sanktuarium na złote klucze, gdzie możesz dostać jakby gwarantowane skrzynie z jedną skrzynię z purpurowymi itemami, tak? Rzeczami, akcesoriami, broniami, klasmodami, zbrojami i relikami. I jak już ci się skończy ilość Golden Key'ów, to oczywiście potem przywracasz sobie ten plik i to, co masz w kieszeni, i ważna sprawa, operuj tylko tym, co masz w kieszeni, nie zaglądaj ani do banku w Raidersach u Rolanda, ani do skrytki Claptrapa, bo ona się zmieni. Także tutaj lepiej, żebyś nie grzebał, a to, co masz w kieszeni, to możesz sobie wyrzucić gdzieś na podłogę.
Przerobić ileś tam tych Golden Key'ów, tak? Zostawić sobie coś fajnego, poporównywać sobie i tak dalej rzeczy. Resztę sprzedać, zebrać swoje rzeczy z ulicy, że tak powiem. Ja wyrzucam na ulicę, bo jak wyrzucałem na podłogę w miejscu, gdzie jest Golden Box, tak, skrzynia, Golden Chest, to rzeczy wpadały pod podłogę. No oczywiście to znowu związane z physicsem, więc jak chcesz bezpiecznie upuścić te rzeczy i móc je potem podnieść gdziekolwiek, to zrób physics na low. No niestety z tym physicsem trochę tu jest bugów, tam już pewnie było to zgłoszone nieraz, jeśli chodzi w ogóle o physicsa. Także się, no te rzeczy niestety toną w niektórych posadzkach, w niektórych <laughs> teksturach, że tak to nazwę. No i co? Jak już to załatwisz, kasę trochę odzyskasz, to. Aha, i ważna rzecz, jak robisz save'a bina, to nie można robić alt-tab i przechodzić i robić copy. Znaczy teoretycznie można, ale bezpiecznie jest, żebyś wyszedł z danego save'a i wyszedł całkiem z gry, bo gra jednak trzyma ostatnio otwarty save w pamięci podręcznej i nawet jak go sobie zgrasz i potem nadpiszesz drugim, to jak gry nie wyłączysz, to ona, jak wejdziesz na przykład albo wyjdziesz z gry, to ona też się będzie zapisywała, czy wejdziesz do gry, to ona ten ostatnio otwarty save uruchomi z aktualnym profile binem, czyli z aktualną skrytką od Claptrapa. I nic ci to nie da, że będziesz przegrywał alt-tabem, przejdziesz i sobie przegrasz. Nie. Wyjdź całkiem z gry. Możesz ten plik profile bin, który miałeś, usunąć, przywróć kopię, tak jak pokazuję na materiale. Ja będę to jeszcze omawiał. I możesz wejść do gry tak, jak ja wszedłem i sprawdzić, że z powrotem jest 28 kluczy i możesz to robić w kółko. No, tak można powiedzieć, trochę długi wstęp. Zaraz pokomentujemy, tam będzie kilka minut tego poradnika, więc warto by było, żeby to pokomentować. No, to do zobaczenia na ekranie. <laughs> Pa. Siemano, już jesteśmy z powrotem, wchodzimy do gry i pokażę Wam, jak to zrobić. To, co już omówiłem, jest jakby w mocy. <laughs> I zaglądamy do... Pierwsze wejście polega na tym, że podchodzimy, przypominamy sobie, patrzymy, ja to też pokazałem, ile mam Golden Key'ów, czyli jakby jest 28 Golden Key'ów i tyle. Ok, no to wychodzimy z gry, zamykamy całkiem grę. Ja akurat tutaj używam Total Commandera i tutaj z jednej strony, tu jakby ten lewy panel tylko będzie potrzebny w tej chwili, bo drugi będzie potrzebny w drugim podejściu.
W lewym panelu widzisz tam w moim, czyli Szakal, Documents, My Games, Borderlands, Willow Game i tak dalej. Save data, jakiś dziwny numer i tam masz plik save, zbaki, save, save i profile bin. I ten plik w Total Commanderze zaznaczasz sobie i dajesz Ctrl C, Ctrl V, czyli robisz sobie kopię tego pliku, czy po prostu F5 gdzieś na drugą stronę przegrywasz, tylko nie na tą, którą ja tutaj mam po drugiej stronie. I tak naprawdę na tą chwilę cała ta operacja to jest wszystko. I tyle. Wchodzimy z powrotem do gry, podchodzimy do... No, lecimy do skrzynki i zaczynamy ją farmić, tak? Ja tutaj może przyspieszę ten materiał, bo to będzie chwilę trwało. Generalnie zrobiłem go po to, żebyście sobie obejrzeli, jakie rzeczy przy tych 28 kluczach na 50 poziomie można wyrwać. No. To wracam za chwilę, wy sobie pooglądajcie.
Not bad. Impressive.
Well, well. Not bad. Nice. Impressive. Nice. Impressive.
No i to by było na tyle. Can't afford, zero kluczy i tyle. To zaraz Wam pokażę, jakie rzeczy sobie z tych kilkunastu czy kilkudziesięciu, bo to 28 kluczy, nieraz jest jedna rzecz, nieraz dwie. Co wybrałem? Najpierw, jak widzicie, shotguna z Corrosive. Bardzo fajny. Można powiedzieć, że trochę się zdziwiłem, bo <laughs> ten Corrosive wygląda, jakby żył. Wcześniej gdzieś tam, jak widać, strzeliłem, potem strzeliłem w drugie miejsce, a ten nabój poprzedni jeszcze gdzieś tam coś robił, <laughs> walczył i latał, <laughs> odbijał się i tak dalej. Jest jakiś dziwny rykoszet jeszcze od tego, to jak tutaj widać. I coś tutaj kipi. Także wygląda zarąbiście, popróbuję z robotami, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A druga rzecz to SMG, właśnie taki SMG Corporate Plasma Caster z Eridium Tak, czyli wspierany technologią Iridium. No i tu wersja Per. Już nie widać za dużo efektów, ale giwerka jest bardzo mocna, widzieliście na statystykach. No i tyle. A teraz co robimy? Wracamy, wyłączamy grę, wchodzimy do... Ja sobie tutaj zrobiłem kopię tego profilu, który już się wyzerował. To jest ten profile bin, to jest ten, który się wyzerował. Ja sobie tutaj robię Ctrl-C, Ctrl-V i się zrobiła. I teraz ten plik kasuję, a profile kopia, który wcześniej zrobiłem, zmieniam nazwę na profile bin. I znowu, koniec, to wszystko. Tylko pamiętaj, z gry musisz wyjść. Save'ów nie ruszasz, zamykamy to i wracamy do gry, żeby sprawdzić, czy z powrotem mamy, tak jak mieliśmy, 28 kluczy. Wchodzimy do Sanktuarium i no tutaj. Ach, to pudełko. Możecie się zastanawiać, dlaczego zaglądam do tego pudełka. Ludzie niektórzy farmią to pudełko i zdarzyło się tak, że ktoś wyfarmił z niego Infinity. Także warto zaglądać. Tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.